Dzień dobry. Aha, zapukam. <laughs>
Zdajesz sobie z tego sprawę, że po tym, co zrobiłeś, bu... Dobra, zaj... Przepraszam was. Jezu. Mogę od, od zera? W twoim mieszkaniu znaleźliśmy spory... Przepraszam. W twoim mieszkaniu znaleźliśmy spore ilości narkotyki. Przepraszam was. Nie wiem, co się dzieje.
Honoris causa mają mu przyznać na uniwersytecie robienia sobie dobrze.
I na siebie spójrzcie kamerą.
Tylko że ja się będę teraz śmiał.
Nie wiem. Jezu.
I jej prawnik już się zaraz.
Ani na torebce, w której znaleziono...
Proszę bardzo, jesteśmy w zapisie. Mira już za przeproszeniem dochodzi. Uwaga.
Wyłączył obraz.
Uwaga.
Nie.
To Mira wpisuje, więc nie pisz. Proszę.
Głupawki dostałam. Uff.
Dobrze. Możemy.
No i gdzie, gdzie to ma? Gdzie te jajka? Gdzie te jajka są? No przesuń się z tego, przesuń się. Nic ci nie zrobię, dzieci ci tylko zabiorę. Cii, dawaj, dawaj, nie kokuj mi tu. Jajka, da, daj, jajka mnie daj, jaj. Dawaj te jeszcze. No przesuń. Aj, mam. Co się dzieje? Aha, no ja myślę, dobra, idę. Żebym nie wiedział, że to aż to tam tu idę.
Chcę oglądać twoje nogi, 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 nogi.
Odpiął mi się ten. Czułam to.
No tak będzie nas obgadywać.
Zawsze. Was w ogóle najbardziej.
Jedyną rzeczą, która zwróciła jej uwagę, była, jak to się wyraziła, ciekawa butelka damskich perfum.
<laughs> Czyli jednak coś, no. Można by to sprawdzić.
Powiedziałem, e, zwróciła i musiałem jakiś rodzaj żeński znaleźć, dlatego ciekawą butelkę wymyśliłem.